Czy w Twoim związku rozmawiacie o problemach? Czy problemy są rozwiązywane na bieżąco? Wychodzicie z tym, co nie działa? Czy może czekacie, aż same się rozwiążą, aż los zdecyduje za Was? Być może czekacie na to, że mm, nabierzecie pewności siebie, aby wyjść z rozmową. Pamiętaj, że relacja to komunikacja. Jeżeli nie komunikujesz swoich potrzeb, granic, wartości, to druga osoba ma prawo ich nie znać. Druga osoba ma prawo nie domyślać się, czego chcesz i potrzebujesz. Jeżeli nie zakomunikujesz, nie możesz oczekiwać, że coś samo się zmieni, że ktoś się domyśli czy wy, wyczyta w twojej głowie. Tak jak ty nie czytasz w myślach swojego partnera, tak samo on nie czyta w twoich myślach. A być może starasz się za bardzo, być może to ty wyczytujesz z góry, rozwiązujesz zagadki i wiesz z góry, czego potrzebuje. Pozwól mu to zakomunikować.